Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xayan, witam was w odcinku z Pokemon Fire Red. Jest to już szósty odcinek tej serii, piąty wystrzelił chyba najmocniej jak się dało, no naprawdę nigdy nie miałem takich liczb na YouTubie. Witam wszystkich nowych widzów, którym się bardzo podoba seria. Witam starych widzów, którzy oglądają tą serię, znaczy starych widzów, ludzie, ta seria ma, nie wiem, z tydzień. W każdym razie, jeśli tu jesteś, bardzo ci za to dziękuję. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję, no i możemy zaczynać. Okej, od poprzedniego odcinka podekspiłem sobie te dwa Pokemony. Te Ancymony musiały być trochę lepsze, bo sobie nie radziłem z tym Misty, w sensie z tą Misty. I idziemy tutaj poprawić nasze porachunki, bo mi nie szło. Naprawdę, nie wiem, o co chodziło. Miałem po prostu za słabe Pokemony, albo to ze mną był problem. Dobra, już to czytałem w poprzednim odcinku. Ma wodne Pokemony. No, łatwo było się zorientować. Przepraszam za mój głos, albo jakbym miał dykcję słabą, ale przed chwilą jadłem. Lider Misty wysłała Staryu. Dobra, ten Pikachu na dwudziestym szóstym, który zna Thunderbolta, powinien ją rozwalić. Staryu na pewno, ale Starmie to nie wiem. Podekspiłem właśnie aż do dwudziestego szóstego, żeby znał tego Thunderbolta, bo uznałem, że bez tego nie pokonam Misty. Okej, wysyła Starmie, Thunderbolt i pierwszy atakuje, to też ważne. Okej, na hita zeszła. No i dobra, tak mogę się bić. Jeszcze dużo expa dostałem. Wow, jesteś za dobry, w porządku. Weź tą odznakę na dowód twojego zwycięstwa. Xayan zdobywa dwa tysiące sto koła jenów. Boże, dużo pieniędzy. Odznaka wymusza posłuszeństwo dla Pokemonów do trzydziestego poziomu. A, to ta odznaka to robiła. Ja myślałem, że to robiła już odznaka Brocka. To dotyczy również outsiderów z wymiany. No i poza tym możesz jeszcze używać ruchu Cut, nawet poza walką. Możesz ścinać małe drzewka, by otwierać nowe przejścia. No to wiem akurat. Weź też mój ulubiony T M. Okej. T M K zero trzy to jest bodajże Water Pulse? O, dokładnie. Użyj go na wodnym Pokemonie. A czekaj, a czekaj, czekaj. Nie mogę, dobra. Jakbym mógł, to bym użył na ognistym. A więc tak. Nierozwiązana sytuacja z poprzedniego odcinka została rozwiązana. Pokonaliśmy Misty, było za łatwo po prostu. Nie mogę w ogóle, jak to może być taki słaby trener? Kto w ogóle mógłby z nim przegrać? Najważniejsze jest to, że tutaj jest pan policjant. On jest rudy, czy mi się wydaje? Ci ludzie zostali obrabowani. To pewne, że zespół R stoi za tym odrażającym przestępstwem. Nawet policja ma problemy z rakietami. Rakietami, rokietami. Jezu, nie umiem. Nie umiem czytać. Okej. To bardziej wygląda, jakby jakiś Pokémon tu przeszedł, ale dobra, jednak mamy tutaj Członka zespołu R. Hej, spadaj, to nie twoje podwórko. Co? Ja? Jestem niewinnym gapiem. Co, że mi nie wierzysz? No, ci trochę nie wierzę, muszę przyznać. <clears throat> Jak na ciebie patrzę, nie fajnie ci się z oczu patrzy. Okej, Machopa. Ja chciałem właściwie teraz bardziej sobie pograć Charmeleonem, no ale jak już Pikachu wysłany, to powalczmy nim. Okej, Machop obity. Okej, ten Karate Chop się bałem, że zadziałał tak jak w poprzednim odcinku. Okej. Ten Pikachu to jednak do wywalenia jest w ogóle. Jak ja zaraz przegram z tym Machopem. Dobra. Pokonany. Pikachu zna. Zna. Y, poznaje expa. P, p, co ja gadam? Y, zdobywa expa. O, o to mi chodziło. Okej, Dronzi. To już wam mogę zdradzić, że w tym odcinku postaram się złapać Dronziego. Dronzi jest spoko. Pisaliście mi komentarze, żebym złapał Abrę. Yy, co tam gadaliście, żebym Snorlaxa brał? No nie no, Embera mi kasujesz? Poważnie? Yy, co mi tam jeszcze gadaliście, żebym Snorlaxa złapał? Powiem wam tak. Jeśli chodzi o właśnie psychicznego Pokemona, to ja wolę Dronziego, ponieważ ma fajną obronę i ogólnie jakoś bardziej mi siedzi, a yy, co do Snorlaxa to nie, po prostu nie. Pomińmy ten fakt. Stój, poddaję się, poddaję się. Siebie? Siebie? Nie wiem, nie przeczytałem, trochę tak tylko kątem oka spojrzałem. Dobra, oddam T M-kę, którą ukradłem. No i spoko, odzyskałem T M-kę. To jest Dick, w sensie, e, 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 ej, nie o to mi chodzi. E, to jest T M K, dig, kopanie. O, właśnie o to mi chodziło. Okej, biegniemy na dół. Mamy tutaj, co mamy? Tutaj jest takie pomieszczenie, do którego możemy dać Pokemony i za drobną opłatą oni nam je będą trenować. Nie wiem, czy to jakiegokolwiek użyłem, a chyba jak Magikarpia chciałem na jakiś dziewiętnasty poziom wytrenować. One tam nie ewoluują i chyba nie poznają ataków. To jest jedyne, jedyny minus chyba. Ale dobra, droga numer sześć otwiera przed nami piękne starcia. Tylko ja chcę tego Charmeleona wysłać jednak. Zwłaszcza na łapacza robali. Nie ma tu wiele robaków. No, zobaczymy zaraz, jakie żeś mi tu u-, upichcił, upolował. Kiego. Niezłe imię w sumie. Weedle. Weedle na szesnastym poziomie brzmi mocno. Niestety m-, znam Ember. Na twoje nieszczęście.
Okej. Ile? sto siedemdziesiąt siedem expa. No biednie, no ale czego można się spodziewać po Weedlach na szesnastym poziomie, nie? Trochę tak biednie, muszę przyznać, naprawdę. Już jak przychodzisz do walki z taką osobistością jak ja, to powinieneś się bardziej postarać. Okej, i Caterpie dla odmiany, pewnie też na szesnastym. Dokładnie. Okej. Trochę expa się zdobyło. Na dwudziestym siódmym poznajemy Flamethrower i to będzie spoko atak. Bo jakoś zauważyłem, że mało ataków poznaje ten Charmeleon. W sensie jakichś przydatnych, ofensywnych, a nie zmieniających statystyki. Kto to? Przestań nas podsłuchiwać. Ciekawe, o czym tam gadają takim ciekawym. Co to jest? Harcerz. O czym mogą harcerze rozmawiać? O szyszkach? O kurde, Squirtla. Charmeleonem na Squirtla? Ja to zrobię. Ja to zrobię. Dobra. Pozwólcie, że to przyspieszę, bo to będzie tak nudne. O kurde. Ale ja to i tak zrobię, pomimo wszystkiego. Okej, dziękuję. Zrobione, dwieście expa. Harcerz Ricky został pokonany. Kolejna. Przepraszam, to prywatna konwersacja. Piknikowiec Nancy? Jakoś tak? Piknikowiec. Co w ogóle za słowo? Kojarzy mi się z tym, jak yy, u mnie na skateparku, można to nazwać skateparkiem, ale to taka po prostu rampa, co wolno stoi koło Biedronki u mnie. To dużo dzieci tam na hulajnogach sobie jeździło swego czasu. Yy, to się jakoś nazywało. Każdy na nie mówił jakoś skuter kidy, coś takiego. O kurde, Pikachu. Ja zawsze byłem zwolennikiem stwierdzenia hulajnogarz. Piknikowiec w sumie brzmi podobnie. Ale hulajnogarze to generalnie nic do was nie mam, ale rozwaliliście mi tą rampę, a lubiałem sobie tam siedzieć. Znowu przegrałem. Przy... Czej, co? Dobra, nie, dobra, zawsze da się pomylić, nie, ale dobra, nieważne. Mamy tu kolejnego łapacza robali, ale z, jeśli mnie pamięć nie myli, to ten ma lepsze Pokemony. Nigdy cię tu nie widziałem. Dobry jesteś? No, najlepszy, nie? W sensie, nie wiem, czy znajdziesz tu w okolicy lepszego. Okej, Butterfree. O tym mówię. Mamy tutaj ostatnią ewolucję Caterpie na dwudziestym poziomie i to mnie cieszy, bo to oznacza, że będę miał dużo expa. Ej, ale to ma obronę dobrą. On nie, jeszcze mnie zatruł. Ten skubaniec jest dobry. No, nieźle.
Fajnie by było już znać tego Flamethrowera, to bym chociaż mógł go spalić. Po prostu. Okej, ile expa? siedemset, dobra. Ej, jeden tylko myślałem, że będzie więcej. Myślałem, że ma dwa. No nieźle. Teraz muszę antidotum użyć przez niego. Dobra, uleczony zatrucia. Nie mam potionków? No nie no. Na dziewiętnaście H P mam się bić. Dobra. Ja? No okej, pobawię się. Się baw. W sensie nic do tego nie mam. Izabel. Piknikowiec kolejny się znalazł. Który mi P J-a daje. No kurde, Scratcha użyłem. Trochę słabo z mojej strony, zważając, że mam mało H P. I każdy atak może przesądzić o moim losie. Ale dobra, Charmeleon ma bardzo dobrą obronę na szczęście. Okej. Kolejny P J. Więcej expa. Kolejny P J. Ale to się powtarza, nie mogę. Coś ciekawego by się tu zdarzyło, nie wiem. Pidgeota by mi dała, to bym się zaskoczył. Harcerz. Harcerz Jeff. Jeff the Killer. Daje mi Spearowa, no dla odmiany. Przed chwilą pokonałem trzy P J, to mi teraz dał Spearowa. Nie mogę. Też to przyspieszę. Okej, Raticate. Coś ciekawego, wow. Okej. Czy ja to przeżyję? Przeżyję, bo używa na mnie Tail Whipa. Jak słychać, karetka po mnie jedzie w tle. Ej! Co jest? Quick Attacka użył skubaniec. Też tak umiem. Ale to nie fajnie. Coś się spoko, bo chyba Pikachu dostanie dwudziesty siódmy level, ale ja chciałem, żeby akurat Charmeleon to dostał. Ej, ale blisko było. Nie mogę. Przerąbane. Też tak uważam, nawet nie przeczytałem, co tam do mnie mówił. Dobra, wbijamy do Vermilion City. Stoi tu jakiś dziad. Ja bym z tym dziadem jednak pogadał, bo wygląda, jakby coś chciał. Widziałeś może przycumowaną w porcie S S Ann? Aha, no dobra. To tylko tyle, dobra. Ale wiem, że w tym domku możemy zdobyć jedną spoko rzecz, która nam się przyda w późniejszej części gry. I w sumie przyda się nawet trochę. Jestem przewodniczącym fanklubu Pokémon. Wychowałem ponad sto Pokémonów.
Jestem wybredny wybierając Pokemony, więc przyszedłeś posłuchać o moich Pokemonach? No i trzeba mu dać trochę atencji w tym momencie. Świetnie, no to słuchaj. Mój ulubiony to Rapidash. Jest taki słodki, cudny, mądry i niesamowity, prawda? O tak, jest genialny. Zwyczajnie go kocham. Tule gdy śpię, ciepły i mięciutki, spektakularny, ej, przeuroczy, ale trochę... Ojej, która to godzina? Zbyt długo cię trzymałem. Dzięki za wysłuchanie, proszę weź to. I to jest właśnie to, po co tu przyszłem. Nie słuchałem o tym, że on lubi myśleć o koniach przed snem? Albo w trakcie snu? Je głaskać? Nie wiem. Dobra. W każdym razie dostaliśmy kupon na rower. Więc musimy się wrócić do miasta poprzedniego, aby go aktywować. Okej, mamy tutaj sklep rowerowy. O, to kupon na rower? Dobrze, bardzo proszę. Wymieniłem kupon na rower. Generalnie rowery tu wcześniej kosztują chyba tyle, że nawet nie można mieć takiej liczby w... Yy, nie można w ogóle tyle pieniędzy nawet zdobyć w tej grze. Z tego co wiem. Z tego co pamiętam, tak było chyba. Było tak specjalnie, że jedyny sposób na rower to musisz pogadać z tym typem i on ci da kupon. Dobra, ale użyjmy sobie tego roweru. Trzeba go tak. Yy, o kurde, nie ten guzik. Mamy tu rower, taki czerwony, fajny. Rejestruj. No i dobra, i teraz jeśli kliknę przycisk B. Nie, nie działa. Kurde, nie pamiętam, co się tu klika na tym rejestrze. Naprawdę. Wypadło mi z głowy. Ale mogę go po prostu użyć. I jedziemy se rowerem. O kurde, ale mi łbem trzęsie, ale fajne. Wjeżdżam tu normalnie rowerem i go chowam. No i dobra, biegniemy do tego miasta. Dobra, bo ja już skończyłem odcinek w sumie nagrywać, ale y, przypomniało mi się o jednej obietnicy, o której zapomniałem, jeżeli żeby złapać Dronziego. O kurde, prawie mnie dziad zobaczył. A nie chcę się aktualnie z nikim bić, chcę tylko znaleźć Dronziego i go złapać. Okej, to ja może trochę poszukam. Okej, mamy tu Dronziego. Myślę, że ten będzie spoko, chociaż na jedenastym poziomie, dobra, znajdę lepszego, obiecuję. Okej, czy on jest na tym samym poziomie? Nie wiem, mam zaniki pamięci i nie pamiętam. Mam to gdzieś, nie chce mi się dalej szukać. Mało ich tu jakoś. Pokebola używamy. Chociaż mogę go trochę obić chociaż, ale dobra. A, nie dobra. Jednak się nie złapał. Mm, więc myślę, jakby to rozegrać. Scratch? No tak, w sumie, o nie, i on mnie uśpił. Stary, ja cię tylko chcę złapać. Dobra, łapiemy typa. Używamy Pokebola.
No i git. Mamy już trzeciego Pokemona w naszej drużynie. Macie, w końcu, nie będziecie mi narzekać. Potomek legendarnego zwierzęcia Baku, które podobno zjadało sny. Utalentowany hipnotyzer. Hipnotyzer? Hipnozer, nie wiem. Czy mam ochotę nadać mu imię? Nie, na razie. Myślę, że wy wymyślicie i będzie spoko. Więc w tym momencie mogę się z wami pożegnać. Dziękuję wam za oglądanie. Przepraszam za to, że poprzedni odcinek i w sumie ten, bardziej ten, za ten powinienem przeprosić, że przyszedł tak późno, bo nie było cztery dni odcinka. Staram się to wrzucać co dwa dni, ale wiecie jak to jest? Czasem będzie poślizg i mi się nie uda. Ale dobra, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Mówił Xayan, siema.